Mam na imię Audrey. Rok temu życie zadało nam cios. Nasz mały synek, dziewięcioletni Mikey, przegrał walkę z białaczką. Mój mąż, Mark, inżynier w fabryce, i ja, ekonomistka, zmagaliśmy się ze stratą, której nie byliśmy w stanie pojąć. Mikey był nie tylko naszym synem, był naszym słońcem, naszą nadzieją, naszą radością. Był tryskający energią, pełen życia i śmiechu. Nawet gdy choroba próbowała przygasić jego światło. Patrzył na nas swoimi wielkimi, odważnymi oczami i mówił: pokonam to, mamo, patrz. A my mu wierzyliśmy, bo był naszym małym wojownikiem. Pamiętam dzień, w którym go zdiagnozowano. Byliśmy w gabinecie lekarskim, trzymając się siebie nawzajem i nadziei. Lekarz z poważną miną powiedział nam: przykro mi, to białaczka. W pokoju zapanowała cisza. Czułam się, jakby wyssano z niej powietrze. Mark był pierwszym, który przerwał ciszę. Będziemy z tym walczyć, powiedział stanowczym głosem. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy. I walczyliśmy. Dni zamieniły się w plamę wizyt w szpitalu, sesji chemioterapii i niezliczonych modlitw. Mikey, błogosławione jego serce, walczył jak mistrz. Wymiotował, płakał z bólu, ale potem ocierał łzy i mówił: to wszystko, co masz, raku, ale choroba była nieubłagana. Zabrała mu energię, śmiech, włosy, ale nie ducha. Leżał w szpitalnym łóżku, wątły i zmęczony, ale wciąż potrafił trzymać kciuki. Mam się dobrze, tato. Nic mi nie jest. Powiedziałby, próbując nas uspokoić. W dniu, w którym go straciliśmy, Mark i ja byliśmy w domu. Czekaliśmy na telefon ze szpitala. Zadzwonił telefon i Mark go odebrał. Jego twarz stała się biała. Nie musiał nic mówić. Wiedziałam. Nasz mały wojownik odszedł. Mark w końcu odnalazł głos. On odszedł, Audrey, powiedział ledwie szeptem. Pamiętam, jak upadłam na podłogę, a Mark trzymał mnie i płakał. Przez miesiące nasz dom wydawał się grobowcem, cichym i zimnym. Spędzałam całe dnie w łóżku, pogrążona w żalu. Mark starał się trzymać wszystko razem, dla nas obojga. Wychodził do pracy, wracał i przytulał mnie. Gdy płakałam. Pewnego dnia znalazłam go w pokoju Mikeya, trzymającego jego ulubioną figurkę. Płakał, jego ciałem wstrząsały szlochy. Usiadłam obok niego i razem opłakiwaliśmy jego śmierć. Opłakiwaliśmy naszego chłopca, życie, które mógł mieć, marzenia, które nigdy się nie spełniły. Po stracie Mikeya utknęłam w ciemnym miejscu. Czułam się, jakbym była uwięziona w niekończącym się tunelu bez światła na końcu. Ale Mark, mój mąż, nie pozwolił mi się pogrążyć. On też cierpiał, ale przybrał dzielną minę, dla mnie, dla nas. Każdego ranka delikatnie mnie budził.
Audrey, czas wstać i zabłysnąć, mówił. Stękałam tylko, naciągając kołdrę na głowę. Chciałam się ukryć, uciec od trudnej rzeczywistości, że naszego chłopca nie ma już z nami. Ale Mark był nieugięty. Usiadł na brzegu łóżka, a jego ręka znalazła moją pod kołdrą. Musimy się ruszać, Audrey. Dla Mikeja, powtarzał. Jego głos był zawsze spokojny, ale słyszałam ukryty ból. Więc zaczęłam wstawać. To było jak przenoszenie gór, wiesz? Świat na zewnątrz wydawał się zbyt surowy, zbyt realny. Każda drobnostka przypominała mi o Mikiu. Ale przezwyciężyłam ból. Zaczęłam robić proste rzeczy. Gotować śniadanie, prać ubrania. To były tylko codzienne obowiązki, ale dzięki nim nie zatraciłam się w smutku. Mark i ja zaczęliśmy chodzić na wieczorne spacery. Szliśmy ramię w ramię, głównie w ciszy. Czasami rozmawialiśmy o Mikiu. Pamiętasz, jak Mikey próbował zrobić naleśniki i prawie spalił dom? Mark chichotał, a na jego ustach pojawiała się nutka uśmiechu. Śmialiśmy się razem i przez ulotną chwilę przygniatający ciężar smutku znikał. Pewnego dnia, zupełnie niespodziewanie, Mark przyniósł do domu szczeniaka. Golden Retrievera, o którego Mikey zawsze nas błagał. Pomyślałem, że ten maluch może pomóc, powiedział, jego oczy błagały o moją zgodę. Byłam zaskoczona. Nie wiedziałam, czy jestem gotowa na kolejną żywą istotę w naszym życiu, kolejną duszę, którą można pokochać i potencjalnie stracić. Ale spojrzałam w niewinne oczy szczeniaka i moje serce się roztopiło. Nazwaliśmy go Buddy. Był kłębkiem energii, zawsze skakał dookoła, gryzł nasze buty. Ale wniósł poczucie życia z powrotem do naszego domu. Jego radosne szczekanie i skomlenie wypełniło głuchą ciszę, która zapadła po odejściu Mikeja. W dziwny sposób Buddy pomógł nam wyzdrowieć. Dał nam coś, na czym mogliśmy się skupić, odwrócił naszą uwagę od bólu. Nie zrozum mnie źle, to nie było łatwe. Bywały dni, kiedy żal był tak przytłaczający, że czułam się, jakbym tonęła. Ale wtedy patrzyłam na Marka, na Buddy'ego i znajdowałam w sobie krztynę siły, by iść dalej. Odnalazłam odwagę w ich miłości, w ich odporności. Życie bez Mikeja było czymś, czego nigdy nie mogłam sobie wyobrazić. Ale robiliśmy to jeden bolesny dzień po drugim. Znajdowaliśmy siłę w sobie nawzajem, we wspomnieniach o naszym pięknym chłopcu. Uczyliśmy się żyć z naszą stratą, znajdując małe chwile szczęścia pośród smutku. Był to powolny, bolesny proces, ale robiliśmy postępy. Znalezienie siły po utracie części duszy nie jest łatwe. To walka, walka pod górę. Ale to bitwa, którą warto stoczyć. Bo kiedy wszystko jest już powiedziane i zrobione, życie toczy się dalej.
I musimy iść dalej, bez względu na to, jak bardzo jest to bolesne. Dla nas, dla naszego Mikeya. Ponieważ tego właśnie by chciał. Był naszym małym wojownikiem i musieliśmy uczcić jego pamięć, żyjąc, znajdując siłę w naszej stracie. Hej, Audrey. Zaczął Mark, przerywając ciszę. Siedzieliśmy na werandzie, obserwując zachodzące słońce i chłodną wieczorną bryzę szeleszczącą liśćmi. Buddy był gdzieś daleko, prawdopodobnie kopał kolejną dziurę na podwórku. Zamyśliłem się. Odwróciłam się do niego, unosząc brew. Tak, zapytałem, czekając, aż będzie kontynuował. Mark zawsze był małomówny, więc kiedy mówił, że się zastanawiał, zwykle oznaczało to coś poważnego. Wziął głęboki oddech, a jego wzrok utkwił w horyzoncie. Myślałem o tym, żebyśmy mieli jeszcze jedno dziecko, powiedział, wypowiadając słowa w pośpiechu. Poczułam się, jakbym dostała w bebechy. Wpatrywałam się w niego, nie mogąc przetrawić jego słów. Kolejne dziecko. Czy on postradał zmysły? Straciliśmy Mikeya, a on mówił o kolejnym dziecku. Zwariowałeś, Mark, w końcu wydusiłam z siebie, serce waliło mi w piersi. Nie możemy tak po prostu zastąpić Mikeya. Mark szybko potrząsnął głową. Nie, Audrey, nie mam na myśli zastąpienia. Boże, nigdy bym nie mógł. Po prostu. Tęsknię za tym, Audrey. Tęsknię za byciem tatą. Tęsknię za naszą rodziną. Widziałam ból w jego oczach, tęsknotę. Zrozumiałam, co mówił. Ja też tęsknię za byciem mamą. Tęsknię za śmiechem, chaosem, miłością. Ale myśl o kolejnym dziecku przerażała mnie. Czułam się, jakbym zdradziła Mikeya. Nie wiem, Mark, powiedziałam drżącym głosem. To tak, jakbyśmy zdradzili Mikeya. Mark wyciągnął rękę, biorąc moje dłonie w swoje. Audrey, nigdy nie moglibyśmy zdradzić Mikeya. On zawsze będzie naszym synem, naszym pierworodnym. Ale ja wierzę. Wierzę, że mamy więcej miłości do ofiarowania. I myślę, że Mikey chciałby, żebyśmy byli szczęśliwi. Jego słowa mocno mnie uderzyły. Wiedziałam, że miał rację. Mikey nie chciałby, żebyśmy wiecznie żyli w smutku. Chciałby, żebyśmy poszli naprzód, żebyśmy znów znaleźli szczęście. Ale myśl o kochaniu kolejnego dziecka była przerażająca. Boję się, Mark. Przyznałam, łzy napłynęły mi do oczu. Boję się kochać kolejne dziecko, boję się stracić kolejne. Mark ścisnął moje dłonie, a jego oczy wypełniło zrozumienie. Ja też się boję, Audrey.
Ale myślę, że możemy to zrobić dla nas, dla Mikeya. Siedzieliśmy tam, trzymając się za ręce, gdy zachodziło słońce. Świat zdawał się wstrzymywać oddech, czekając na moją odpowiedź. I po tym, co wydawało się wiecznością, w końcu znalazłam swój głos. Dobrze, Mark, powiedziałam ledwie szeptem. Zróbmy to. Miejmy kolejne dziecko. Mark spojrzał na mnie, jego oczy wypełniły się ulgą i radością. Naprawdę, Audrey? Zapytał. Jego głos był zdławiony emocjami. Przytaknęłam, ściskając jego dłoń. Tak, Mark, spróbujmy. I to było wszystko. Postanowiliśmy postarać się o kolejne dziecko. To była przerażająca decyzja, ale czuliśmy się dobrze. Mamy miłość do dawania i chcieliśmy znów zostać rodzicami. Ale co najważniejsze, chcieliśmy uhonorować Mikeya. Chcieliśmy znowu żyć, znaleźć szczęście. Dla nas i dla Mikeya. W domu unosił się zapach słynnego pieczonego kurczaka i pieczonych ziemniaków Mary. Bill, tata Marka, siedział u szczytu stołu, krojąc kurczaka z precyzją chirurga. Siostra Marka, Linda, jej mąż Bob i ich syn John również tam byli. Linda zawsze była trochę niezdarna. Miała ten sposób mówienia najbardziej oburzających rzeczy, bez mrugnięcia okiem. Dziś wieczorem była w pełnej formie. Odchylona do tyłu na krześle, prowadziła sąd, jej głos był głośny i wyraźny, a śmiech rozbrzmiewał. W ręku trzymała kieliszek czerwonego wina, wymachując nim podczas mówienia, a krople wina od czasu do czasu rozpryskiwały się na obrusie. Byliśmy w połowie posiłku, po prostu rozmawiając, kiedy Linda zwróciła się do mnie i Marka. Więc, Audrey, Mark, zaczęła z uśmiechem na twarzy. Myślałam o funduszu na studia Mikeya. Czułam się, jakbym dostała cios. Fundusz na studia Mikeya. To było coś, co babcia Marka założyła dla niego, kiedy się urodził. Miał być przeznaczony na jego przyszłość, na jego edukację. Ale Mikey, Mikey odszedł. Linda z subtelnością młota Kowalskiego kontynuowała, cóż, skoro Mikey nie zamierza z niego korzystać, pomyślałam, że może John mógłby go mieć. Czułem się, jakby świat przestał się kręcić. Wpatrywałam się w nią, serce waliło mi w piersi. Chciała, żebyśmy przekazali fundusz na studia Mikeya Johnowi. Spojrzałam na Marka, ale wydawał się być tak samo zszokowany jak ja. Linda, nieświadoma naszego szoku, mówiła dalej. To znaczy, John zaczyna studia w przyszłym roku. A Mikey nie będzie tego potrzebował, prawda? W pokoju zapadła cisza. Widziałam, Jak Mary i Bill wymieniają zmartwione spojrzenia, podczas gdy Bob wpatrywał się w swój talerz. Serce waliło mi w piersi, ręce mi się trzęsły. Byłam wściekła, ale też zraniona. Jak Linda mogła być tak bezduszna, tak samolubna, poczułam gulę w gardle, a łzy stanęły mi w kącikach oczu. Przełknęłam jednak ciężko, zmuszając je do powrotu. Nie zamierzałam dać Lindzie satysfakcji z oglądania mnie płaczącej. Linda. Powiedziałam drżącym głosem. Te pieniądze były dla Mikeya. Nie możesz ich oddać. Linda tylko wzruszyła ramionami, a na jej twarzy pojawił się uśmiech. Przecież Mikey ich nie wykorzysta, prawda? Odparła. Zaniemówiłem, wpatrywałam się w nią, a w mojej głowie wirowały emocje. Chciałam na nią nakrzyczeć, powiedzieć jej, jak bardzo się myli. Ale byłam zbyt oszołomiona, zbyt zraniona. Linda, to było niskie, nawet jak na ciebie. W końcu udało mi się powiedzieć, mój głos zdławiły emocje. To było okrutne i niestosowne. Linda ponownie wzruszyła ramionami, udając niewiniątko. Co? Po prostu jestem praktyczna. Powiedziała, jej głos ociekał pogardą. Reszta kolacji minęła jak mgnienie oka. Ledwo pamiętam, co zostało powiedziane, co zostało zjedzone. Wszystko, o czym mogłem myśleć, to słowa Lindy, jej zuchwałość. Ale jedno wiedziałem na pewno. Nie pozwolę jej zabrać Mikeyowi pieniędzy na studia. Był jego i zawsze będzie jego. Po tej bombowej kolacji Mark i ja znaleźliśmy się w sanktuarium naszego domu, oboje wciąż otrząsając się z zuchwałej propozycji Lindy. Noc była spokojna, jedynym dźwiękiem było tykanie zegara dziadka w korytarzu. Mark leżał na kanapie z twarzą ukrytą w dłoniach. Krążyłam po pokoju, a mój umysł szalał. Możesz w to uwierzyć, Mark. Wybuchnęłam, a mój głos odbił się echem w cichym pokoju. Co za tupet z tej kobiety. Mark na początku nic nie powiedział. Po prostu siedział ze zgarbionymi ramionami. W końcu spojrzał na mnie, jego twarz zbladła. Wiem, Audrey, powiedział ciężkim głosem. Ja też nie mogę w to uwierzyć. Przez chwilę siedzieliśmy w milczeniu. A ciężar słów Lindy wisiał w powietrzu. W końcu się odezwałam. Nie możemy pozwolić jej wziąć pieniędzy Mikeya, Mark, powiedziałem stanowczym głosem. To nie należy do niej. Mark westchnął, przeczesując dłonią włosy. Wiem, Audrey, powiedział. I nie weźm drugemy. Te pieniądze były dla Mikeya. Są jego. Ale ona nie widzi tego w ten sposób. Odparłam, podnosząc głos. Ona po prostu widzi je jako darmowe pieniądze. Mark wyciągnął rękę, biorąc mnie za rękę.
Audrey, nie możemy jej na to pozwolić. Powiedział spokojnym głosem. Wiemy, co jest słuszne. I będziemy o to walczyć. Przytaknęłam, przygryzając wargę. Masz rację, Mark, powiedziałam drżącym głosem. Nie możemy pozwolić jej wygrać. Mark ścisnął moją dłoń, uśmiechając się lekko. A poza tym, dodał miękkim głosem. Te pieniądze przydadzą się, gdy będziemy mieli własne dziecko. Poczułam ból w sercu na jego słowa. Od jakiegoś czasu bezskutecznie staraliśmy się o dziecko. Ale jego słowa dały mi nadzieję. Właśnie wtedy zadzwonił mój telefon, wyrywając mnie z rozmyślań. Odebrałem, serce mi waliło. To był Bob, mąż Lindy. Audrey, przepraszam, powiedział przepraszającym głosem. Nie wiedziałam, że Linda to powie. Nie zgadzam się z nią. Jego słowa były małym pocieszeniem, ale jednak pocieszeniem. Podziękowałem mu drżącym głosem i rozłączyłem się. Rano po skandalicznej propozycji Lindy wciąż byłem wściekły. Bezczelność tej kobiety. Zawsze wiedziałem, że jest samolubna, ale to był nowy poziom, nawet jak na nią. Postanowiłem trochę poszperać. Jeśli Linda była gotowa zniżyć się tak nisko, by prosić o pieniądze Mikeya, to kto wie, do czego jeszcze była zdolna. Odpaliłem laptopa i zalogowałem się na Facebooka. Skrzywiłem się, gdy wpisałem imię Lindy w pasku wyszukiwania. Nie odwiedzałem jej profilu od lat i nie bez powodu. Kobieta była nieznośna, ale to było ważne. Musiałem wiedzieć, co kombinuje. Gdy przewijałem jej profil, moja krew zaczęła wrzeć. Była tam, obnosząc się ze swoimi nowymi markowymi ubraniami, drogą biżuterią i wystawnymi wakacjami. A w komentarzach nasi wspólni znajomi zachwycali się jej ekstrawaganckim stylem życia. Postanowiłem skontaktować się z jedną z nich, kobietą o imieniu Suzanne, którą zawsze lubiłem. Była przyziemna i szczera, a ja jej ufałem. Wysłałem jej wiadomość, pytając o ostatnie wydatki Lindy. Och, Audrey. Odpowiedziała, a jej słowa pojawiły się na moim ekranie. Nie masz pojęcia. Linda żyje pełnią życia. Wydaje pieniądze, jakby jutra miało nie być. Poczułam ucisk w żołądku. A co z funduszem na studia Johna? Zapytałem. Nie martwi się o to. Odpowiedź Suzanne była natychmiastowa. Audrey, nie chcę ci tego mówić, ale Linda już wydała wszystkie te pieniądze. Na siebie. Poczułam się, jakbym dostała w bebechy. Linda wydała pieniądze na college Johna, na siebie. Nie mogłem w to uwierzyć. Ale z drugiej strony, może mogłem.
W końcu rozmawialiśmy o Lindzie. Podziękowałam Susan za szczerość i wylogowałam się. Zrobiło mi się niedobrze. Linda wydała wszystkie pieniądze Johna, a teraz chciała pieniądze Mikeya. Jej zuchwałość była oszałamiająca. Siedziałem, wpatrując się w ekran, a mój umysł szalał. Byłem wściekły, ale przede wszystkim zdeterminowany. Linda przekroczyła granicę i nie zamierzałem pozwolić, by uszło jej to na sucho. Podniosłem telefon i wybrałem numer Marka. Mark, powiedziałem spokojnym głosem. Musimy porozmawiać. Chodzi o Lindę. Mark milczał przez chwilę. Potem przemówił, jego głos był ponury. Co ona teraz zrobiła, Audrey? Wzięłam głęboki oddech. Wydała cały fundusz na studia Johna, Mark, powiedziałam. Na siebie. Na drugim końcu linii rozległ się ostry wdech. Nie mogę w to uwierzyć, Mark, powiedział drżącym głosem. To samolubne. Nie mogę uwierzyć, że zrobiła coś takiego. Wiem, Mark, odpowiedziałam spokojnym głosem. Ale nie możemy jej na to pozwolić. Musimy ją powstrzymać. Dla Mikeya. Nastąpiła długa pauza. Potem odezwał się Mark, jego głos był stanowczy. Masz rację, Audrey, powiedział. Musimy ją powstrzymać. Gdy odłożyłam słuchawkę, poczułam przypływ determinacji. Linda pokazała swoje prawdziwe oblicze i było ono paskudne. Ale nie pozwolimy jej wygrać. Nie tym razem. Nigdy. Zadzwoniłem do rodziców Marka i kazałem im rzucić wszystko i spotkać się ze mną w ich domu. Atmosfera była gęsta jak zupa grochowa, kiedy weszłam do ich salonu. Wziąłem głęboki oddech i wyjawiłem wszystko. Linda przepuściła całą gotówkę Johna na studia. Powiedziałam drżącym głosem. Na siebie. Tata Marka, wielki, krzepki facet, który zwykle miał uśmiech na twarzy, wyglądał, jakby potrąciła go ciężarówka. To parszywe. Warknął, a jego głos odbił się echem po pokoju. Mama Marka, słodka staruszka, która zawsze miała dla każdego dobre słowo, wyglądała, jakby zobaczyła ducha. Nasza własna córka. Wyszeptała, jej głos był ledwo słyszalny. Jak to możliwe? Mark, który był cichy jak mysz, w końcu się odezwał. Nie pozwolimy, by uszło jej to na sucho. Powiedział głosem twardym jak paznokcie. Następnego dnia byłem w domu, kiedy usłyszałem głośne uderzenie w drzwi. To była Linda, z twarzą czerwoną jak burak. Wydałeś mnie. Syczała, jej oczy płonęły jak ogień. Powiedziałeś im o cieście. Powiedziałem. Powiedziałem, stojąc na swoim miejscu. Te pieniądze nie były twoje, Lindą.
Były przeznaczone na szkołę Johna, a nie dla ciebie, żebyś mogła wydać je na wypasione ciuchy i buty. Twarz Lindy przybrała brzydki odcień purpury. Zapłacisz za to. Splunęła, jej głos ociekał jadem. Pożałujesz, że nigdy mnie nie zdradziłeś. Z tymi słowami odeszła, zostawiając mnie trzęsącego się w butach. Wiedziałem, że Linda nie żartuje. Ale wiedziałem też, że nie mogę się wycofać. Kilka dni później poszedłem odwiedzić grób Mikeya. Gdy podszedłem bliżej, zauważyłem, że coś jest nie tak. Kwiaty, które zostawiłem, były podeptane, a mała figurka anioła, którą umieściłem przy nagrobku, była roztrzaskana na kawałki. Serce mi się krajało. Wiedziałem, kto to zrobił. Natychmiast zadzwoniłem na policję. Zjawili się błyskawicznie i zaczęli grzebać. Po chwili powiedzieli mi, że znaleźli nagranie z kamer bezpieczeństwa na cmentarzu. To była Linda. To ona zdemolowała grób Mikeya. Zadzwoniłem do Marka, mój głos drżał z wściekłości. Mark, powiedziałem. Linda zbezcześciła grób Mikeya. Po drugiej stronie nastąpiła przerwa. Potem odezwał się Mark, jego głos był zimniejszy niż zimowa noc. To ta wiedźma, powiedział. Nie mogę uwierzyć, że posunęła się tak nisko. Musimy coś zrobić, Mark, powiedziałam spokojnym głosem. Nie możemy pozwolić, by dalej nam to robiła. Gdy odłożyłem słuchawkę, poczułem przypływ determinacji. Linda pokazała, jak daleko jest gotowa się posunąć. Ale nie zamierzaliśmy pozwolić, by uszło jej to na sucho. Zamierzaliśmy walczyć z nią na każdym kroku. Dla Mikeya. Dla Johna. Dla nas wszystkich. Po paskudnym wyczynie Lindy daliśmy jej zimne ramię. Koniec z niedzielnymi obiadami, koniec z rodzinnymi spotkaniami. Odeszła, tak po prostu. Nawet jej mąż, Bob, nie mógł znieść jej widoku. Dostarczył jej papiery rozwodowe, szybciej niż można powiedzieć Jack Robinson. To była dla niego gorzka pigułka do przełknięcia, jego własna żona okazała się takim wężem w trawie. Zdrada Lindy była jak wybuch bomby w naszym życiu. Ale to również zbliżyło mnie i Marka. Byliśmy na tej samej łodzi, zmagaliśmy się z tym samym bólem. Opieraliśmy się na sobie, pomagaliśmy sobie w trudnych chwilach. Staliśmy się kimś więcej niż tylko teściami. Staliśmy się sojusznikami, przyjaciółmi. Dni zamieniły się w tygodnie, a tygodnie w miesiące. Powoli, ale pewnie pozbieraliśmy się. Byliśmy zespołem i nic nie mogło nas złamać. Ani Linda, ani jej zdrada. Nic. Pewnego dnia poszedłem odwiedzić grób Mikeya. Był słoneczny dzień, a na cmentarzu panował spokój.
Usiadłem obok jego nagrobka, czując dziwny spokój. Hej, Mikey. Powiedziałam cicho. Tęsknię za tobą, mały kropka, ale chcę, żebyś wiedział, że sobie radzimy. Trzymamy się razem, tak jakbyś chciał. Poczułam delikatny powiew wiatru na twarzy, jak delikatną pieszczotę. Uśmiechnęłam się. Wiem, że nad nami czuwasz. Mikey. Będziemy z ciebie dumni. Odchodząc od cmentarza, poczułam spokój. Przeszliśmy przez piekło, ale wciąż trwaliśmy. Byliśmy silniejsi niż kiedykolwiek. Byliśmy gotowi stawić czoła wszystkiemu, co szykowało dla nas życie. I wtedy, pośród tego całego chaosu, dowiedziałam się, że jestem w ciąży. Kiedy powiedziałam o tym mężowi, jego twarz rozjaśniła się jak bożonarodzeniowa choinka. Audrey. Powiedział, a jego głos zdławiły emocje. To najlepsza wiadomość, jaką usłyszałem od dłuższego czasu. Uśmiechnęłam się do niego, moje serce puchło z miłości. Myślałem, że będziesz szczęśliwa. Przyciągnął mnie do siebie, a jego oczy błyszczały. Szczęśliwa to za mało powiedziane, Audrey. To jest cud. Błogosławieństwo. Przerwał, głęboko zamyślony. Pieniądze, które planujemy wydać na edukację Mikeja, przeznaczymy na nasze nienarodzone dziecko. Zapewnimy mu najlepsze możliwe życie. Przytaknęłam, łzy napłynęły mi do oczu. Myślę, że Mikey by tego chciał. Gdy tak siedzieliśmy, planując przyszłość, poczułam nadzieję. Mimo wszystko szliśmy naprzód. Zamienialiśmy nasz ból w coś pozytywnego. W głębi duszy wiedziałam, że wszystko będzie dobrze. Uda nam się. Razem.